Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie dwóch smartfonów na procesorach MediaTeka. Neffos C dziewięć S z MediaTekiem Helio A dwadzieścia dwa, dwoma gigabajtami RAMu, no i coś droższego od MediaTeka Helio P dziewięćdziesiąt osiem giga RAMu. Trochę dziwny speed test, ale zobaczmy, jak te procesory MediaTeka działają. Sprawdźmy, jak otwierają się aplikacje, jak pozostają w ramie, więc lecimy. Wyczyszczone smartfony, no to jedziemy. Allegro. No tu jest dla Oppo. Neffos. Czekamy sobie. AliExpress dla Neffosa. No i jedziemy. Ceneo. Tu jest szybko. No widzicie. Tańsze smartfony czym się różnią? Tym, że bardzo wolno działają. No tu nawet chyba nie dotknąłem, ale to widzicie, jak to szybko się odpaliło. H B O Go. Przez ten ledwo co zipie, szesnaście giga RAMu tylko. No to jest w ogóle słabo. No tu wyjątkowo widzieliście, co wyszło. Ipla. szesnaście giga pamięci, no, nie RAMu, no. Ipla szybciej na smartfonie z lewej strony tutaj, dobra, nie czekamy. O, jak dojadę, false start był tu, ale to nawet nic nie pomogło, bo i tak Oppo zrobiło to szybciej. No, Neffos dopiero teraz. Mapy. No widzicie, tu nie dziękujemy, nie chce mi się na to czekać. Player kropka p l. Muszę chyba zrobić speed test S dwadzieścia Ultra kontra Neffos. Patrzymy telefon za sześć tysięcy kontra telefon za jakieś grosze. No jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Widzieliście? No, czekaliśmy strasznie dużo, długo na Neffosa. O L X. Tu już mamy ogarnięte. No a co Neffos? Neffos myśli. Nie zawodzi. Pyszne kropka p l. Widzicie, jak to się dzieje? W przypadku Pysznego już jeden zrobił swoje, co powinien, a drugi zaczyna myśleć nad tym, żeby coś doczytać sobie. No, no ładnie, długo. Ile będę miał jeszcze cierpliwości na niego? Czy sprawdzę jego zasięg? Dobra, nie chce mi się czekać. Pyszne kropka p l. Tu już mamy odpalone. O, w Neffosie teraz w miarę szybko. Sklepy. Tu jest ok, tutaj no jeszcze w miarę akceptowalnie. Spotify jesteśmy. A w Neffosku dopiero teraz. Następnie mamy TapTalk odpalony w Oppo. A w przypadku Neffosa czekamy. TripAdvisor. Jak tam TripAdvisor? No tu już zaraz będzie. No a tutaj jeszcze go nie ma. I czy będzie w ogóle? No, pewnie tak, ale jak szybko. Dobra. Szkoda mojego i waszego czasu. Twitter. Jesteśmy. A w Neffosie, no w końcu też. Uber. Jest. No ciekawe, epidemia i nawet Ubery na mieście. Jestem ciekaw, kogo one wożą. No cóż, kogoś na pewno. A czy w ogóle tak w tym samym miejscach są? Tak, dobra. I mamy dalej wykop. Odpalone. Tutaj czekamy. I cóż mamy dalej? I mamy YouTube. No widzicie, to jest tak. No tu już, no dobra. Bez komentarza. Szybko co w ramie, dwa giga cztery. No to tutaj dziwne, że tu nie było w ramie. Tutaj też w obu tak samo. Ceneo, no podobnie. Galerie, no i widzicie. Nie komentuję, tylko po prostu Wam pokazuję. W obu jest restart i pla. Tu jest w ramie, tutaj nic nie widać. Tutaj odpalone jakby, tutaj jest ciemność. Tu jesteśmy, tu on się restartuje. Player restart, tutaj ciemność. O L X tu odpalona, tutaj nic nie dzieje się, czyli też jest restart. Tu restartowane pyszne kropka p l i w Oppo to samo. Pizza Portal, o tu w ramie. W Oppo też sklepy, o już Neffos zaczyna strasznie tnia, ciąć. Spotify widzicie, TapTalk widzicie, TripAdvisor. No tutaj też zrestartowany, tu również. O, tu dopiero pyszne się odpaliło, no. Dobra, no widać, że, że tutaj, czekajcie, Twitter. Oppo coś przycięło lekko. Tu nawet nie był w ramie. Mamy Uber. Zrestartowany w obu. Wykop. Widać. No i YouTube. No mniej więcej widać, jak to wygląda. Co, nie będę Was dzisiaj karał grami, bo widzicie, że tutaj sens Neffosa, odpalania czegokolwiek na nim jest praktycznie żaden. No, telefon stricte do dzwonienia i do niczego innego. Cóż dodać, no. Chciałem tylko Wam pokazać, jaka jest różnica między MediaTekiem Helio P dziewięćdziesiąt, który całkiem fajnie działa, a Helio A dwadzieścia dwa, który nadaje się w sumie do niczego. Takie krótkie wnioski. Oczywiście odnośnie jednego i drugiego są playlisty, możecie zobaczyć inne porównania. Macie pytania, piszcie sobie tam na dole, tu playlisty, dzwoneczki, subskrypcje. Tyle. Neffos C dziewięć S kontra Oppo Reno dwa Z. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!